Główny profil schodowy, profil V. dwa i pół metra, kolor aluminium, stosowany, przyklejany na mamucie. Dokładamy go na równo i mamy od razu i grubość kamienia na poziomie, i grubość kamienia na pionie.
Mhm. Czyli tu z tej strony zaciągamy do profilu i z dołu tak samo do, też do profilu.
Dokładnie, tak, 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 tak. I widoczny jest tylko kawałek tak, takiego później paska. Alternatywą jeszcze do takich profili jest troszkę tańszy profil, profil L. Tylko wtedy widać otwory, czyli montujemy go identycznie, wysuwamy go około centymetra, żeby znowu nabrać po prostu grubości kamienia na pion i ta sama grubość wtedy jest na poziomie. Tylko tutaj wtedy jest to, że widać wszystkie, wszystkie otwory są wtedy widoczne przy kamiennym dywanie.
Mhm. Czyli tak finalnie wygląda wykończenie tego, a tu jest pokryte na równo z tym.
Dokładnie, tak, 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 tak. I najlepiej można sobie jeszcze asekuracyjnie, zależy od, od posadzki, w paru miejscach po prostu przykręcić to jakimiś kołkami, szybki montaż, dodatkowo mamutem wzmocnić. No i na to najlepiej już grunt żywiczny i można kłaść śmiało kamień.